Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przygotowane mam już 50. Oczywiście podajemy sami, odkładamy też sami. Idziemy na stojak, zawsze odkładamy. Pamiętamy, że guziec to taka świnia z Afryki. <laughs> Dobra, zobaczcie. 5 dych i drugie. No i zobaczcie, 12 elegancko i na stojak zaraz to idę odnieść. No i zobaczcie, mam już 50 tak samo, ale skos się zmienił. I tutaj jest troszeczkę inna technika podawania. Najpierw jest jedna noga i w momencie, kiedy już ta już leci, podaje druga i grzejemy. Oczywiście na skosie jest ciężej. Technika podawania też jest inna. Jeżeli dopracujecie ją do perfekcji, to zobaczycie, że samo podanie spowoduje, że tym ciężarem zrobicie więcej powtórzeń. A nie, czasem jak zarzucacie, nie umiecie, wypompowani jesteście już w momencie podawania i od razu macie ileś powtórzeń mniej. A chodzi o to, żeby jak najwięcej energii wykorzystać na serię. Dobra, lecimy. O! Zobaczcie, 5 dych. O! I zobaczcie. I tak samo odkładamy. Ja tu się z nimi pomodlę trochę i za chwilkę idę na stojak. Zobaczcie, jaki teraz mam duży skos. Właśnie taki duży, żeby ta góra tu wjeżdżała. Zaraz sprawdzicie technikę. Technikę podawania sztangielek. Zmniejszyłem na 30. Zrobiłem już 4 serie. Ta jest piąta. Czy weszło w klatę? No weszło nieziemsko. Zobaczcie. Najpierw jedną podaję, później drugą. Zobaczcie. Klata do góry, barki na dół i zobaczcie, klata wjeżdża.
Widzieliście, jak tutaj guziec się ściskał? Tu się przedział robił, czyli musi góra działać. Teraz wasza kolej.